Działa.
Ale zobacz, wolna amerykanka, jedziesz po środku. Ani prawym, ani lewym pasem. Jaka to jest jezdnia tutaj? Jednokierunkowa czy dwukierunkowa?
No dwukierunkowo.
No to czemu jedziesz lewym pasem? Po osi? Artykuł 16 czytałeś? I o czym on mówi?
Tak, 16. Może trzeba się trzymać jednej strony jezdni.
Której strony jezdni?
Prawej.
Czemu prawej, a nie lewej?
No bo tak jest po prostu w przepisach.
<laughs> Jak tak jest w przepisach? Bo w Polsce mamy ruch prawostronny.
No tak.
No to oczywista rzecz, ale powiedzieć ją. W prawo jedziemy na skrzyżowanie. Po skręcie w prawo proszę zawrócić w najbliższym możliwym miejscu. Gdzie tam chcesz wjechać? Na przejściu czekać? Tak? Nie możesz wjechać na przejście bez możliwości zjazdu z niego. Tutaj tylko jeden samochód może czekać przy krawędzi. A drugi przed przejściem. A jak w międzyczasie pieszy wyjdzie? No zobacz, jak ten za nami stanął. Nie może tego zrobić. Zostawić ten azyl taki spokoju, tak? Dla pieszych. Tak samo między skrzyżowaniami. Nie masz możliwości zjazdu ze skrzyżowania, to na niego nie wjeżdżaj. Ale podejdź sobie do krawędzi. Podejdź sobie do krawędzi, przecież stąd nic nie widać, kompletnie nic nie widać. Wykorzystaj to miejsce. I teraz się wychylamy, co tam się dzieje.
Jadę.
Zobacz, ja specjalnie wydałem to polecenie zawczasu. Przed jeszcze skrętem w prawo.
Mhm.
Dlaczego? Żebyś sobie spokojnie mógł zająć lewy pas. Ale skoro tak sobie utrudniasz, bardzo proszę. Jakie jest polecenie?
W lewo. W lewo, w lewo.
Jak w lewo? Nie było takiego polecenia.
No jakie było?
Zawrócić w najbliższym możliwym miejscu. Możesz tu zawrócić?
No to nie.
No jak? Przecież masz S1. To można czy nie można? Wyłącz kierunkowskaz. Tu nie zmienimy pasa na razie. Jedziemy. Można tu zawrócić? Na tym skrzyżowaniu?
No nie, bo to jest nakaz w prawo.
No właśnie, bo jest nakaz jazdy w prawo. Tu nie można.